Słuchajcie, wspominałem o tym już nieraz. Na moim kanale można być prześmiewczym, można zadawać pytania, można dyskutować. Spamu nie lubię, ale spamu też się pojawia dość dużo. Czego natomiast nie można robić, nie można chamsko i wulgarnie kogoś wyzywać. I tego staram się pilnować. Jeżeli gdzieś są jeszcze jakieś chamskie i wulgarne wyzwiska u mnie w komentarzach, to dlatego, że jeszcze nie dotarłem do tego komentarza i go nie usunąłem. Także wszystkie chamskie i wulgarne jakieś komentarze będą tutaj na kanale usuwane. Jeżeli nie przeze mnie, to przez moich moderatorów i tutaj zmiłuj nie ma. Co innego, jak ktoś użyje przekleństwa w całym komentarzu, który ma jakiś tam sens, z którym też się nie muszę do końca zgadzać, a co innego, jak ktoś chamsko i wulgarnie wyzywa i jest po prostu hejterem, to będą takie komentarze usuwane. Ot tak po prostu.